Instruktorzy rozwiązywali między innymi testy ze znajomości przepisów o ruchu drogowym.
Troszeczkę powiem, że z teorii poszło kiepsko, także tutaj muszę zawodników zmobilizować, żeby się podciągnęli troszeczkę w tym, w tej tematyce.
Opanowanie i rzeczowe podejście instruktorów sprawdzane było podczas inscenizacji przeprowadzanej przez Bełchatowski Sztab Ratownictwa Medycznego.
Kierowcy są tutaj z sprawdzaniem pod względem udzielania pierwszej pomocy osobom poszkodowanym w wypadku drogowym. Oni jako instruktorowie nauki jazdy uczą młodych y, przyszłych kierowców, jak postępować na drodze, nie zarów-, zarówno jak prowadzić bezpiecznie samochód, jak i też powinno się udzielać pomocy osobom poszkodowanym. I tutaj sprawdzamy y, tą umiejętność u instruktorów y, z całej Polski.
Czy pani pomoże mi pani? Dobrze, pani mi pomoże, tak? Ma pani telefon? Ma pani telefon? Dobrze, tu jest pani, zobaczy, jest koleżanka, stoi koleżanka, weźmie pani ten telefon. Ale to pani, pani pomoże, zadzwoni pani po pogotowie, to on pani tak pomoże, dobra? Dzwoni pani po pogotowie, okej? Dzwoni pani, on...
Maksymalnie mogą zdobyć czterdzieści cztery punkty. Póki co jeszcze nie mamy rekordzisty na czterdzieści cztery punkty, ale jest jedna osoba, która tam ponad trzydzieści siedem punktów zdobyła, także jest, są, jest potencjał, który myślę, że oni jako instruktorowie nau-, nauki jazdy powinni pogłębić, powtórzyć co pewien czas. To przy takich konkursach widać niestety pewnego rodzaju braki.
Sporym wyzwaniem okazała się konkurencja, w której instruktorzy siedząc na prawym fotelu musieli zbierać przyczepioną do lusterka lancą obręcze.
W porównaniu do poprzedniego roku uważam, że te konkurencje są o wiele ciekawsze, dlatego że bardziej sprawdzają nasze umiejętności instruktora, a nie kierowcy. Więc z prawego fotela jednak pewne rzeczy jest zrobić trudniej. A czasami trzeba pomóc kursantowi.
W konkursie coraz chętniej startują panie reprezentujące swoje szkoły jazdy.
Dziewczyny, tak, dziewczyny w tym roku zaszczyciły nas. Zresztą jak w każdym konkursie e, startują, ale tu chłopaki muszą się troszeczkę, że tak powiem, podciągnąć, żeby im dorównać niektórym.
Wśród pań najlepsza okazała się Katarzyna Maliszewska z Olecka.